Lekcja informatyki, temat dokument wielostronicowy. Jeżeli tworzymy dokumenty składające się z wielu stron, warto je ponumerować, a także wpisać dodatkowe informacje do nagłówka i stopki. Edytory tekstu właśnie posiadają także inne funkcje usprawniające pracę z dokumentem właśnie wielostronicowym. Dlatego na tej lekcji chciałem Wam pokazać i wytłumaczyć, czym są style tekstu i do czego mogą być przydatne. Następnie, jak zastosować style nagłówkowe do utworzenia spisu treści, w jaki sposób wstawić informacje do stopki i nagłówka, jakie są możliwości podziału i łączenia tekstu, w tym dzielenia tekstu na kolumny oraz czym są przypisy i jak je utworzyć. Przechodzimy do punktu pierwszego, style tekstu. Style tekstu łączy pod jedną nazwą kilka różnych parametrów formatowania. Dzięki temu, formatując poszczególne fragmenty tekstu, nie musimy za każdym razem ustawić wszystkich parametrów formatowania. Mowa tutaj o kroju, rozmiarze, koloru oraz na przykład pogrubieniu czcionki. Wystarczy zastosować zdefiniowany styl. Program dopasuje tekst do właśnie tego stylu. Gdy otwieramy nowy dokument, gdy tworzymy nowy dokument w programie, domyślnym stylem jest styl o nazwie normalny. Inne zdefiniowane style możemy właśnie na zakładce Narzędzia główne i w tej sekcji style przeglądać, jakie są zdefiniowane i stosować do naszego dokumentu. Są wśród nich style, które używane są do nagłówków, tak jak tutaj nagłówek, i mamy dwa rodzaje, nagłówek pierwszy i nagłówek drugi. Tego rodzaju styl można zastosować do formatowania tytułów rozdziałów i podrozdziałów, zwłaszcza przy dokumencie wielostronicowym, co będziemy robić dzisiaj. Będzie to nam również przydatne do tworzenia spisu treści. Dobrze, teraz zastosujemy nagłówek pierwszy, czyli wybieramy go i wpisujemy tekst, część pierwsza, opracowywanie tekstu. Widzicie, jest on zaznaczony niebieskim, tekst jest zaznaczony niebieskim kolorem i wyróżniony. To jest właśnie styl dla nagłówka pierwszego. Teraz przechodzimy do kolejnego wiersza, wciskając klawisz Enter, wybierzemy nagłówek 2, styl nagłówka 2 i wpisujemy tekst punkt pierwszy. Tutaj jest zastosowanie numerowania, czyli punkt pierwszy i wpisujemy zasady redagowania tekstu i widzimy, że ten fragment został sformatowany jako nagłówek 2. I tutaj poniżej dopisałem jeszcze fragment tekstu. Skopiowałem go tylko dlatego, żeby pokazać, jak wygląda tekst bez wybranego stylu i jak zastosowanie nagłówka pierwszego i drugiego. Dzięki zastosowaniu stylów nagłówkowych do tytułów rozdziałów i podrozdziałów możemy wyświetlić strukturę całego dokumentu w oknie nawigacja. Wybierając na karcie widok, czyli tutaj klikamy widok, zaznaczamy tutaj okienko nawigacji. Wtedy pojawia się nam z lewej strony właśnie tutaj okno nawigacji, która pokazuje nasze formatowane nagłówki. Jeżeli do formatowania tytułów rozdziałów lub podrozdziałów użyjemy stylów nagłówkowych, możemy do dokumentu tekstowego wstawić spis treści. Jak wstawić spis treści? Przyjmijmy, że chcemy umieścić spis na następnej stronie, więc przejdę tutaj do kolejnej strony. Ustawiamy kursor w miejscu, w którym chcemy wstawić spis treści. Następnie klikamy na karcie odwołania spis treści. W programie są gotowe szablony dla spisów treści, które możemy sobie wybrać. Możemy użyć wbudowanego bądź utworzyć spis ręcznie. W tym przykładzie wybiorę pierwszy dostępny. I zwróćcie uwagę, program automatycznie utworzył spis treści na podstawie nagłówków, na podstawie zastosowanych stylów do formatowania. Jeżeli będziemy chcieli dodać kolejne nagłówki lub podrozdziały, możemy to robić poniżej, prawda? Natomiast konieczne jest zaktualizowanie spisu treści później, czyli w obrębie naszego spisu mamy przycisk aktualizuj spis treści, tak? I tutaj pojawia się okno, wybieramy automatyczne. Wtedy program przeglądnie to, co zostało zmienione, dodane i zaktualizuje to w spisie treści.
Tutaj skopiuję ten fragment tekstu. Wkleję, oczywiście tutaj zmienię numerację, część druga, niech będzie ten sam tekst. Zobaczcie, mamy kolejne rozdziały, które jeszcze nie są zaktualizowane w spisie treści. Klikam aktualizuj. Aktualizacja całego spisu treści i już pojawiło się to, co dopisałem, w zasadzie co skopiowałem tutaj w treści dokumentu. Tworząc dokumenty wielostronicowe, które na przykład zawierają kilkanaście stron, dużym ułatwieniem jest wstawienie takiego spisu treści, ponieważ przeglądając taki dokument tekstowy możemy bezpośrednio przeskoczyć do danego działu ze spisu treści. Wystarczy przytrzymać klawisz Ctrl na klawiaturze i wtedy kursor zmieni się na taką łapkę. Możemy wybrać sobie któryś rozdział, który nas interesuje i klikamy myszką, wtedy automatycznie przechodzimy do tej części naszej pracy. I podobnie, jeżeli klikniemy na przykład podrozdział, też trzymamy wciśnięty klawisz Ctrl, zmienia się kursor i klikamy na podrozdział. Też przeskoczymy do tego nagłówka podrozdziału. W tym filmie to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia ponownie.